Witam w kolejnym filmiku. Zaraz pokażę jeden element, po którym będzie wiadomo, że dotarłam. Dotarłam w pierwsze miejsce, czyli do Matarni. Mianowicie ten oto budynek. Kieruję się głównie na T K Maxx, ale nie tylko. E, może zajrzę na moment do Ikei coś zobaczyć. W każdym razie nie wiem, albo do Obi jeszcze, nie wiem, zobaczę. W każdym <laughs> razie dotarłam. Pogoda nieprzyjemna, wiatr, wilgoć i w ogóle. Natomiast mogłoby być gorzej, może tak. Więc strasznej tragedii nie ma, no do przeżycia. Natomiast później kieruję się między innymi na Sopot, do Galerii Sztuki. Z tego co wiem, jest nowa wystawa. My już w tym miejscu kilka razy byliśmy. W każdym razie zobaczyć jadę. W środę właśnie jest bezpłatne wejście, przynajmniej chyba, że coś się zmieniło. Zahaczę chyba jeszcze o Wrzeszcz i Wajdeloty oczywiście. O pewne moje, w sumie nie tylko jedno, mocno ulubione miejsce na Wajdeloty. Co tam jeszcze? Jeżeli chodzi właśnie tutaj T K Maxx, między innymi, ale nie tylko. To chyba jest Sephora. Może zobaczę, czy coś z nowości jest. Chociaż powiem szczerze, w ogóle miałam ciekawą sytuację. Jak wysiadłam na P K P Matarnia, żeby się przesiąść na autobus, jechałam tą koleją P K M, to powiem tak, bo akurat tak trafiłam w miarę dobrze. W ogóle pozachwycam się tym efektem na ustach, bo muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba. To jest połączenie tej pomadki, którą wykańczam z Sensique. No jest w porządku i właśnie lekko podbarwione piękną, yy, piękną konturówką w takim lekko wpadającą w fuksję. I to jest ta Stranded Up chyba dwa, trzy, cztery, chyba kiedyś już ją pokazywałam, ale myślę, że ona znajdzie się w jakichś takich najbliższych ulubieńcach, których planuję nagrać. Zobaczymy. Różnie to bywa, takich złożonych, nie tylko perfumowych, ale kosmetycznych, miejsca żywieniowi, e, jakieś produkty, przedmioty, obiekty, urządzenia i tak dalej. W ogóle właśnie widzę, że jest chyba tu MediaMarkt. Muszę podskoczyć, ponieważ wzięło mnie już trzeci raz na to, żeby jednak mieć e, Polaroida, biorąc pod uwagę moją manię zdjęć. Dlatego, że często jest tak, że coś na jakimś wyjeździe czy coś, po prostu padną telefony, a to będzie po prostu niezawodne. I oczywiście klisze będą <laughs> zapaść, znaczy klisze, jak to się nazywa w sumie. To na te zdjęcia to wywołania od razu. Widziałam, że w ogóle te polaroidy względem takich cen kiedyś są w ogóle naprawdę bardzo tanie, tylko właśnie to, co się dokupuje właśnie, żeby te zdjęcia były, to to bardziej. No dobra, zobaczymy. Jeszcze myślę nad tym, zastanawiam się tak już od około tygodnia. Natomiast i zobaczę, co tam w T K Maxxie. Ostatnio byłam w T K Maxxie, gdzie byłam? W Rivierze na chwilę, na moment i byłam w T K Maxxie w Forum. To jest trzeci w całym Trójmieście, także mało jest tych T K Maxów, biorąc pod uwagę, że to jest praktycznie jedyny sklep, który ja w centrach handlowych odwiedzam. Jestem z daleka od tych wszelkich sieciówek, także e, wolę second handy z różnych względów. Zdarza mi się odwiedzać jakieś inne miejsca, na przykład ten, e, jak to się nazywało? E, Designer Outlet, jakoś tak. No ten taki na obrzeżach um, outlet z, z różnymi e, sklepami właśnie projektantów. Właśnie tam na przykład trafiłam fajny sobie właśnie torebkę z Desigual, ale nie tylko, bo też piękny sweterek z Desigual, którego jeszcze do tej pory nie ubrałam, zaraz mi się pewnie zima skończy, także trzeba... W ogóle mam dwa piękne sweterki, które kosztowały dosyć dużo, a nie doczekały się użycia jeszcze. A w sumie teraz jest ten czas zimowy, chociaż to przejście z zimy na wiosnę jeszcze się sprawdzi w przypadku przynajmniej jednego z nich. On jest taki też, myślę, i na jesień, i na wiosnę, może nie zawsze, ale generalnie może być. O, mamy, nie wiem, czy widać.